Tak długo jak gwiazdki otacza nas blask. Nadzieja jest darem, który budzi się w nas.
Witajcie! Domownicy jeszcze śpią. Nie możemy ich zbudzić. To jest Antek, to jest mama Antka, a to jest jego tata. To dla nich przygotowujemy ten dom na święta Bożego Narodzenia. To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze, przy stołach są miejsca dla obcych, bo nikt być samotny nie może. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne po cichu wstępuje otucha. O, no tak, bo ja się nie przedstawiłem. Jestem ognik. Cały rok mieszkam tu, w kominku, a na święta wychodzę, przybywam, by spełnić swoje szczególne zadanie. A tym zadaniem jest magia świąt Bożego Narodzenia. Jest wszędzie. Jest tutaj. Jest tutaj. Zobaczcie. Jest tutaj. U ciebie i u ciebie. U was wszystkich. Tylko musicie chcieć ją poczuć. <laughs> No tak, jest jeszcze tu. Zobaczcie, ile magii. <laughs> Wspaniale. O, trzeba odśnieżyć. Tyle napadało. Nic nie widać przez te okna. Och, jak ja lubię sobie marzyć. <laughs> Ja też lubię sobie marzyć. Najczęściej to o świętach. Choineczka, ludzi tłum i tupot stópek. Własny komin w cień.
Cegieł na drewienku sobie leżę i radości tyle mam, że sam już nie wiem. Marzenie mam, marzenie mam. Chcę zobaczyć tę wysoką, gęstą, rozłożystą choinkę. Bardzo na tym mi zależy. Cieszę się, że zszedłem z wieży. Kochani, tak jak wy, marzenie mam. Marzenie mam. Marzenie mam. Muszę tylko wyruszyć poza granice tego domu. Rzadko to robię, więc trochę się stresuję. Ale chyba dam radę, prawda? Na pewno. Poradzę sobie. No to pędzę. O, a, wspaniale. Cześć. Woohoo! Ale świetnie was widzieć. No, piona. Woohoo! O, przepraszam, dzień dobry. O, czy ktoś widział choinkę może? Ale taką gęstą. Taką rozłożystą. Przepraszam, dzień dobry. Ha, wspaniale. O, cześć, cześć. Uwaga, teraz poproszę was o pomoc. Czy widzicie gdzieś wysoką choinkę? Ale musi być rozłożysta. Że gdzie? No ja tam nie widzę. No przecież widzę. Że gdzie tam? Gdzie? Gdzie tu? Faktycznie. Wow! Uwaga! Chyba ją odnalazłem. Zobaczcie, jaka ona jest piękna. Jest rozłożysta, prawda? Jest wysoka. W sam raz do naszego domu. Dlatego teraz uwaga wszyscy, musicie się skupić. Jesteście gotowi? Uwaga! Teraz proszę was o ciszę, bo spróbuję ją wziąć o własnych siłach. Musicie odliczać razem ze mną. Gotowi? To wezmę rozbieg. Uwaga, odliczamy! 3! 1! Jest, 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 jest! O, no nie, niedobrze. Jeszcze raz, uwaga. Biorę rozbieg jeszcze większy. Gotowi? Odliczamy. 3, 2, 1.
Ojej. Moment, moment, moment. Pewnych rzeczy siłą się nie zrobi. Uwaga! Musimy poczuć magię świąt Bożego Narodzenia. Bez tego ona nie ożyje. Dlatego powtarzajcie za mną takie słowa. Tak długo jak gwiazdki otacza nas blask. Nadzieja jest darem, który budzi się w nas. Cześć! Zapraszamy do naszego domu. Chodź, rodzina Antka już czeka. Tam, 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 tam. Słuchajcie, udało się. Zrobiliśmy to razem. Wspaniale.
Gdzie mam stanąć?
Nie, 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 nie. Trochę. Trochę, trochę, trochę. Już idę. Udało się. Wysoka, gęsta, rozłoczysta.
Stała pod śniegiem panna zielona, nikt prócz zająca nie kochał jej. Nadeszły święta i przyszła do nas pachnący gościu, prosimy wejdź. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Jak długo zechcesz z nami pozostań, niech pachnie tobą zimowy kąt. Wieszając jabłka na twych gałązkach, życzymy wszystkim wesołych świąt. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, Choinko, zostań wśród nas. <laughs> Nie mogę w to uwierzyć. Święta są już tuż, tuż, prawda? No, muszę wam powiedzieć, że bardzo zmarzłam na dworze, czekając, aż ktoś w końcu zaprosi mnie do domu. No i jestem. Będę piękna niesłychanie i prześliczne mieć przybranie. Nie mogę się już doczekać, aż będę ubrana w te wszystkie przecudne ozdoby, lśniące łańcuchy, błyszczące bombki. <laughs> Aż moje gałązki aż się trzęsą z radości. To może coś zaśpiewamy. Może coś, co znacie. Na przykład... O, wiem, to znacie. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Ach, jak dobrze, gdy na saniach można śmiało pędzić w dal. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd. No to teraz możemy klaskać, co? Pa, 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 pa. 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 Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Ach, jak dobrze, gdy na saniach można śmiało pędzić w dal. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd. Para, pa, pa, ty, ty. No, świetnie wam poszło. Ja już gotowa. Tu? Jeszcze tu?